Hej, hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj w zasadzie taki kontynuacja cyklu, <laughs> jeśli tak to można nazwać, no bo dzisiaj kosmetyki z Catrice. Ostatnio były dwie części z Essence, mam nadzieję, że widzieliście, jeśli nie, to zachęcam. Dzisiaj Catrice, no i zrobimy filmik na podobnej zasadzie, właściwie filmiki na podobnej zasadzie jak właśnie w wypadku poprzedniej marki, czyli Essence. No bo tak, mam do dyspozycji, już Wam pokazuję, dwie paletki, już, już, już. Taką miodową z Kubusiem Puchatkiem i paletkę z Kłapouchem oraz Prosiaczkiem. W ogóle kolekcja, no to też jest disneyowska kolekcja, ale to jest kolekcja z Kubusiem Puchatkiem. Tamta z Essence to była kolekcja z myszką Mini, nazywa się Mickey and Friends, a to jest po prostu Winnie the Pooh. Mam więc dwie palety. Pierwsza to jest zero dziesięć Sweet as Can Be, o, taka miodowa. I druga zero dwadzieścia Friends Lift Each Other Up. I wygląda tak. Tutaj jest jeszcze ta folijka, więc ta, tutaj są fiolety, które są prześliczne, tak na marginesie, bardzo ładne. Są dwie palety. Jest bronzer. Ja mam zero dziesięć I think it's called Love. Hmm? Taki z lejącym się miodem oczywiście i z wytłoczonym prosiaczkiem. Mam przecudownie wy-, wyglądający rozświetlacz, który po pierwsze przypomina plaster miodu, tak samo jak no jak palety, przypomina plaster miodu, ale żeby tego było mało, to w środku te, te cząsteczki, te niby kulki, ale to nie są kulki właśnie, te, te kawałeczki rozświetlacza, to są tak naprawdę takie mini plastry miodu i, i garnuszki z miodem. Zaraz Wam pokażę, wydobędę tutaj jakiś, albo może o tak z bliska, zobaczcie, widzicie, to są... No dobra, skoro to, to rozświetlacz zrobił to za mnie. O! Taki garnuszek miodu to jest jedna rzecz, no i te kolejne cząstki to są takie właśnie jakby mini plasterki miodu. Fajnie to bardzo wygląda, naprawdę taki gadżeciarski ten rozświetlacz. Ja w tym czasie zbieram, jak tutaj do Was mówię, zbieram te poszczególne plasterki. <laughs> Zbieram i wrzucam do pojemniczka. Taki gadżeciarski ten rozświetlacz, tylko jedyne, co mnie niepokoi, to może trochę kolor, bo tutaj jest dziwnie. Jeśli chodzi, cho-, jeśli chodzi o kolor, to może być dziwnie, no ale to, to zobaczymy w filmie. W każdym razie wygląda, wygląda bardzo fajnie. O, no i ma tutaj taką specyficzną osłonkę, taką, która jakby przytrzymuje te wszystkie, wiecie, części w ryzach, że one się nie, nie obijają. No i jednocześnie dzięki temu nie tracą kształtu. O, tak to wygląda. No i wieczko. Mamy coś takiego. No bardzo fajnie to jest zrobione. No i pomadkę, właściwie balsam. To jest balsam z tej całej serii, z tej kolekcji, no też z Kubusiem Puchatkiem. I oczywiście jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, a mianowicie baza z takimi drobinkami. No i wspomniałam Wam, że filmiki będą zorganizowane na tej samej zasadzie jak Essence, czyli w jednym filmie użyję części kosmetyków, a w drugim drugiej. Tym bardziej, że są dwie takie duże, pełne palety do wykorzystania, więc no trzeba się im przyjrzeć. Ok, no i to, to tyle, jeśli chodzi o wstęp. Dzisiaj w filmiku pojawi się ta paleta miodowa, baza i pomadka. Dzisiaj te trzy kosmetyki, w kolejnej części będą pozostałe trzy, łącznie z tą fioletową, śliczną paletą. Ok, to wszystko jeśli chodzi o wstęp. Oczywiście jak zawsze proszę Was o polubienie pod filmem, o subskrypcję, jeśli nie zdążyliście tego zrobić, no i o komentarze, bo zawsze Wasze działania tutaj pomagają kanał rozwijać. Ok, jak jesteście zachęceni, zaciekawieni, jak się te miodowe fajności spiszą, to zapraszam do oglądania. Na twarzy oczywiście nie mam nic, bo startujemy z bazą. To jest baza nawilżająca, generalnie przypomina bazę z Guerlain, wiecie, ma takie złote drobinki w sobie, już Wam pokazuję tak. Ups, dla porównania, proszę bardzo, tu jest Guerlain Catrice. O. No ta z Guerlain jest taka bardziej zagęszczona tymi złotymi opinkami, jest ich jakby więcej. Tutaj jest tego zdecydowanie mniej i są też mniejsze, taka w zasadzie to jest taka bardziej złota mgiełka drobinkowa, tak bym powiedziała. O, zobaczcie, tak jak się porówna. Tu jest bardziej złoto. Więcej złota w złocie po prostu. A może zrobić takie doświadczenie, że wiecie, pół twarzy nałożę to, pół to. Dobra, tak zrobimy. To najpierw nałożę tę, no tę po prostu doskonale znam, więc troszeczkę, o, na pędzelek. I powiedzmy na moją lewą połówkę nakładam bazę z Guerlain, a na drugą nałożymy tę z Catrice dla porównania. Tę uwielbiam i bardzo dobrze znam. Kiedyś Wam chyba w którymś filmie mówiłam, że sobie co jakiś czas kupuję tak na zmianę tę ze złotymi opiłkami i tę taką perełkową. O, dobra, okej. Mamy Guerlain, no i teraz na drugą stronę leci ta nowa, czyli Winnie Pooh Catrice Illuminating Primer. Zobaczę, jak ona wygląda i w ogóle czy pachnie. Ta z Guerlain pachnie bardzo ładnie, tak specyficznie, charakterystycznie. Ja te zapachy bardzo lubię, ale no to trzeba polubić, bo one są takie dosyć, dosyć specyficzne właśnie. Natomiast zobaczmy, jak ta z Catrice. O! Jeśli chodzi o gęstość, to jest mniej więcej, ta jest chyba bardziej gęsta niż Guerlain. I też specyficznie pachnie. Ładnie, no ale tak troszeczkę jakby ziołowa, jakby miała taką ziołową nutę w sobie. Jeśli chodzi o to, jak wygląda, to w zasadzie <laughs> nie ma tu o czym mówić, bo jedna i druga jest tak naprawdę transparentna i w momencie, jak nałożycie sobie to na skórę, to w ogóle jej nie widać. Raczej chodzi, wiecie, o jakieś takie ogólne odczucie, jak to się, jak to się ma. O, może przy Was też nałożę podkład. Nałożę ten sam podkład na obie strony twarzy, na obie bazy. Zobaczymy, gdzie się lepiej rozprowadza, jeśli w ogóle znowu jakaś różnica będzie. No tak, w rozprowadzeniu nie ma żadnej różnicy. Jeśli chodzi o takie ogólne odczucie, To tak jakby ta z Guerlain na twarzy była gęstsza, chociaż jak ją się wydobędzie na dłoń, to jest taka bardziej lejąca. Wiecie, o co chodzi? Tak jakby bardziej się, jakby trudniej się troszeczkę rozprowadzała na twarzy, ale to może też nie jest, gdzie mam chusteczki? Tu. To może też nie jest dobre słowo, no bo to są żelowe bazy obie, więc one się mimo wszystko łatwo rozprowadzają, tylko tak jakby taka gęstsza była. Natomiast ta jest, staje się taka wodnista, o, może tak. Jeśli chodzi o, o odczucie ogólne, ta jest taka bardziej chłodząca i kleją nie, kleją się tak samo. Chciałam powiedzieć, że się bardziej klei, bo tak jeszcze ją czuję, ale kleją się tak samo. No, różnicy na twarzy nie widać siłą rzeczy. No i to chyba tyle. Na razie większych różnic, słuchajcie, nie dostrzegam, oprócz tego, że właśnie przy nakładaniu czuć taką różnicę. No i w konsystencji jest różnica, no i tak jak powiedziałam, w zawartości tych, tych drobinek, no i oczywiście w cenie, wiadomo, no ale tutaj mamy bazę y, drogeryjną. Generalnie jest przyjemna, no w zasadzie taka jak tamta. Nawet właśnie przy rozprowadzaniu troszeczkę przyjemniej, no bo jest taka właśnie wodnista, więc jest okej. Jest okej, zobaczmy po prostu, jak na obu tych bazach zachowa się podkład. Pachnie, a właśnie, jeśli chodzi o zapach, to chyba tamten zapach z Guerlain bardziej mi się podoba, jest bardziej elegancki, jeśli tak można powiedzieć. Można tak powiedzieć o zapachu, więc jest bardziej elegancki, taki specyficzny, w ładny sposób. Ten też jest specyficzny, jak już Wam powiedziałam, ale w taki sposób, wiecie, typu trochę jakiejś zieleniny plus coś słodkawego w tle. Taka mieszanka, no tak jak mówię, dość takie nietypowe te zapachy są. Okej, tamten ładniejszy w każdym <laughs> razie. No i na obu, na obie bazy nakładam jeden podkład. Tutaj mam Yummy Skin z A A. Ostatnio naprawdę ten podkład męczę, uwielbiam go. No i lecimy, zobaczmy, jak to się zachowa tu, a jak się zachowa tu. No jakby lewą swoją stronę doskonale znam, bo tak jak Wam powiedziałam, bazę z Guerlain znam bardzo, bardzo dobrze. A tu mm, nie ma, słuchajcie, różnicy. Podkład tak samo się rozprowadza na lewej, jak i na prawej stronie, na obu bazach dokładnie w taki sam sposób. Ładnie, równomiernie, przyjemnie, jakby wiecie. No. Gdybym sama nie wiedziała, że mam dwie bazy na różnych stronach twarzy, to bym tego w tym momencie nie wyczuła. Ok, wygląda to tak. Po obu stronach tak samo. Generalnie baza bardzo przyjemna. Jeżeli nie chcecie wydawać dużo kasy i nie macie jakiegoś sentymentu, czy jakiegoś przyzwyczajenia, czy jak to zwał, tak zwał, i nie chcecie wydawać dużo pieniędzy na Guerlain, to to jest bardzo podobne. Troszeczkę inna konsystencja, inna, wiecie, zawartość złota w złocie, ale odczucie na twarzy daje tak sa-, takie samo. Podkład na tym rozprowadza się dokładnie tak samo, więc generalnie w porządku. No i może zapach troszeczkę mniej ładny, ale to jest... Ja zawsze Wam o tych zapachach mówię, no bo jakby to jest jeden z aspektów, które dla kogoś mogą być bardzo ważne i ja to rozumiem.
Natomiast zazwyczaj tak jest z tymi kolorowymi kosmetykami, że wiecie, jak sobie to rozprowadzamy, zapach jest dość silny, może to jeszcze czuć, natomiast po nałożeniu zazwyczaj już tego nie czuć. Wyjątkiem tutaj są pudry, bronzery i tak dalej z, z N A M. Je po nałożeniu jeszcze jakiś czas czuć, ale to też nie jest nie wiadomo jak długo. Ok, kończę, może nie, nie kończę, nie tak zrobimy. Zrobimy tak. Jestem na etapie podkład. Wytrę sobie olejek z ust. I żeby było tak dziwnie, nałożę sobie od razu pomadkę. A co tam? A potem zrobię, wiecie, resztę makijażu i przejdziemy do oczu. Pomadka, a właściwie Wam tak nie pokazałam, jakoś tak o zdjęłam. Tak w takim nieładnym miejscu nakleili tę nalepkę, że prawie o, zalepili jak przednią część szminki. O, ale myślę, że tutaj widać. No mamy, mm, mamy nazwę serii, że Disney Winnie the Pooh i Catrice. Numer zero dziesięć, tak, zero dziesięć Catrice Lip Balm. No i to jest lip balm, ale zobaczcie. Mm, jak pomadka. Mm. Ma konsystencję fajnej kremowej szminki, no może właśnie taką balsamową, choć no jak dla mnie to bardziej wygląda na szminkę. No i ma też całkiem taki, wiecie, widoczny kolor, więc dla mnie bardziej to szminka niż balsam, no ale to już jak wolicie. Jeśli chodzi o kolor, to jest taka elegancka czerwień, tak bym to określiła. Hmm? Bardzo ładna, malinowa czerwień, ale to nie jest taki, wiecie, intensywny, żarówiasty czerwony kolor, że wahalibyście się nosić na przykład tego na dzień, tylko raczej taka czerwień, powiedziałabym, przygaszona. Widać ją na ustach, no bo... Mm. Natomiast spokojnie, jak nie lubicie intensywnych kolorów takich, wiecie, dających po oczach na ustach, to spokojnie na dzień można ją nosić, więc generalnie praktyczna rzecz. No i konsystencja przecudowna, ja taką uwielbiam. Mm. Zawsze to powtarzam, że lubię takie, wiecie, gęste, kremowe szminki. No i to takie jest. No, właściwie powinnam powiedzieć balsam, ale wiecie. Hmm. <laughs> Okej. Kończę makijaż twarzy, wiecie, korektor, pudry, bronzery, te rzeczy i przechodzimy do palety. Makijaż twarzy ogarnięty, pomalowałam też oczywiście brwi i na powieki nałożyłam bazę z Makeup Revolution. No i tak myślę, że może zaczniemy od swatchy, zrobimy kilka przykładowych swatchy, ale nie. Najpierw wiecie co, na, na załamanie nałożę ten jasny tutaj cielisty cień. Właściwie to jest nie cielisty cień, taki jasno, taka kość słoniowa. <laughs> Nałożę go w każdym razie na, na załamanie i podłóg brwiowy, bo nie chcę, żeby mi się tutaj, wiecie, ta baza zebrała. No akurat tutaj, jeśli chodzi o kolor, to tam, wiecie, żadnego szału nie będzie. On ma taki No ma takie żółtawe zabarwienie, no, czyli jest w klimatach kolorystycznych całej palety. No to takie przykładowe. Oczywiście trzeba zobaczyć, jak się prezentuje najciemniejszy cień z palety. To jest matowy brąz, coś takiego ładnego, tu jest błyszczącego, takie żółteczko. Tu mamy taką, o, dziwną w dotyku, taką brzoskwinkę chyba. Nie, bardziej coś żółtawego. Żółtawa brzoskwinia i jak wiecie, jak dotkniecie, to tak jakby składała się z takich płatków. No fajny, błyszczący cień i może jeszcze jakiś mat, może ten żółty mat. Zobaczmy taki zestaw najpierw. O, mamy coś takiego. O, bardzo przyjemny brąz. W tym żółtym kolorze są takie malutkie, błyszczące drobineczki. Bardzo ładnie to wygląda. To jest mat z takimi, wiecie, drobinkami. Fajnie wygląda. Tu jest ten ładny, żółty. Nie, on nie jest brzoskwiniowy. Nie, to jest kolor jasnego miodu. O, myślę, że to jest najlepszy opis. I no i żółty mat. Hmm. No i zróbmy jeszcze cztery przykładowe. No trzeba sprawdzić, jak się będzie miał ten. O, on jest taki cytrynowy, wiecie, wyglądał na taki szarobury nieładny, a tymczasem to jest taka cytrynowa błyskotka. No bardzo ładny kolor. No to ten błyszczący też zobaczymy. Co tu jeszcze? Może taki brąziak, również błyskotka i na przykład ten czekoladowy, który również w sobie ma żółte tony, zobaczcie. No one wszystkie są takie miodowe, ale to jakby no taka stylistyka i taki klimat palety. Mm, bardzo ładny. I również ładne te błyskotki są i w dotyku też maty są, znaczy wszystkie są w dotyku przyjemne, ale chciałam powiedzieć, że no maty nie są, wiecie, jakieś suche, takie nieprzyjemne, takie szorstkie, tylko raczej atłasowe i takie przyjemne, kremowe te błyskotki, a właśnie cienie matowe są takie, wiecie, takie gładkie, fajne, w dotyku przyjemne. No i co? Biorę się za makijaż. No myślę, że taka próbeczka nam wystarczy. Generalnie kolorystycznie te cienie są, wiecie, w palecie zbliżone, no bo, no bo właśnie taki klimat palety, taka miodowa, kubusiowa. Jeszcze raz Wam może nazwę przypomnę, zero dziesięć Sweet as Can Be, przy czym be pisane tak jak pszczółka. Tutaj mamy właśnie taką podpowiedź. O, to jest dokładnie tak zorganizowane jak w tych paletach z Essence, z myszką Miki, że właśnie mamy podpowiedź kolorystyczną i to jest takie trzy D. Generalnie bardzo przyjemnie wygląda i rzeczywiście kolorystycznie oddaje to, co jest w palecie. No bo popatrzcie tu i popatrzcie tu. O. Hmm? Bardzo fajnie to jest zrobione.
No i sam pomysł też, że wiecie, to wygląda jak taki plaster miodu. Naprawdę bardzo przyjemna kolekcja. Chyba nawet ta pszczółkowa podoba mi się bardziej, jest taka bardziej oryginalna niż tamta disneyowska, choć tamta też bardzo mi się podoba, szczególnie paleta z zielonymi cieniami. Ok, lecimy z makijażem i z tą. No to zacznę od tego koloru. No taki, wiecie, typowy brąziak. Nie sądzę, żeby tutaj było coś ojejajeja, więc po prostu brąziak leci na załamanie. Jest taki delikatny, jak widać. No, troszkę się tam na tym załamaniu kolor pojawia, ale nie jest to jakieś, wiecie, rzucające się w oczy. No ale to może dobrze. To może dobrze, to jest może właśnie jeden z tych kolorów, co wiecie, do rozcierania albo właśnie o, <laughs> do takiej funkcji, że nie musi go być tak bardzo widać, jest ok. Trzeba koniecznie użyć jakiejś błyskotki. Może na środkową część górnej powieki nałożę ten, który myślałam, że jest brzoskwiniowy, tymczasem on jest po prostu miodowy. O, nałożę go palcem. Jest ładny, tylko tak, no w zasadzie to mogę powiedzieć w odniesieniu do chyba wszystkich palet Catrice i Essence. Oni robią ostatnio porządne te cienie już od dość dawna, ale gdyby się tutaj można było do czegoś przyczepić, to większość tych błysków, albo może nie wiem, wszystkie te błyski z reguły mają takie samo wykończenie, no bo to są jakieś, wiecie, bardziej widoczne, mniej widoczne perełki. Nie ma tutaj czegoś takiego oryginalnego, więc generalnie wiemy, czego się spodziewać. O, może tak. Na zewnętrzną część powieki dołożę oczywiście ciemnego brązu, czyli mm, mm, zobaczymy, jak się to tutaj sprawdzi. Akurat teraz pod górkę nie będzie miał, no bo ma tutaj jasny cień obok siebie, więc powinno być ok. Wyciągnę go od razu, wiecie, tak o, ponad załamanie. Sobie tutaj zbuduję kształt makijażu. Technicznie te cienie są podobne do tego, co w paletach Essence, tych z, y, z myszką Miki. Czego ja szukam? Już wiem, szukam jakiegoś <laughs> pędzelka do rozcierania. O, ten może być. Jeżeli nie widzieliście w ogóle tych filmików z Essence, to zachęcam. Hmm, ładny brąz. Ładny brąz, ale powiedziałabym tak, jak chcecie coś takiego super intensywnego, no to myślę, że to chyba nie ta paleta. <laughs> Ona jest taka bardziej dzienna. Większość kolorów to są delikatne, brązowo-miodowe tony. No, to jest najmocniejsze, co może być. I teraz zobaczcie, na powiece, wcale nie miał tutaj ten cień pod górkę, na powiece nałożony w zasadzie sam w towarzystwie jasnego, jasnego miodowego koloru, wcale nie jest taki super, super ciemny. Ja sobie jeszcze tutaj dołożę, zobaczmy, co się tutaj da zrobić z tym. On się ładnie przykleja i jest ładnym kolorem, tylko zmierzam do tego, że właśnie no to jest taki, powiedziałabym, fajny cień do przyciemnienia. Hmm? Jak robicie sobie makijaż dzienny, jak chcecie, nie wiem, coś super ciemnego albo jakieś smoki, no to chyba to może być za delikatne, chociaż to też, no wiecie, <laughs> tak naprawdę zależy, co kto lubi. No generalnie wygląda tak.
A tak jak w wypadku Essence, tak tutaj również poszukam y, tych, tych kosmetyków. No i jak jeszcze coś jest z tych kolekcji, to Wam oczywiście podlinkuję, to znaczy inaczej, na pewno coś jest z tych kolekcji, tylko teraz pytanie, wiecie, co jeszcze zostało, co jeszcze jest dostępne, bo na pewno nie wszystko. Brąziak się, jak widzicie, rozciera bardzo przyjemnie, z kilka ruchów pędzelkiem i macie, macie brąz na powiekach. Tak, to jest taka paletka, powiedziałabym, dzienna. Jak się spieszycie, potrzebujecie szybkiego makijażu do pracy, no to raczej to jest jedna z tych palet, co Wam pod górkę nie zrobi. Taka lekka, łatwa, dzienna i przyjemna. O. No jak się tak podokłada, podokłada tego brązu, to się nawet robi taki konkretniejszy, zobaczcie. No, no to jak widać, na zewnętrzny kącik jak znalazł jest ok. Myślę, że na łączenie tych dwóch kolorów nałożę sobie jeszcze coś, a mianowicie cień, który zobowiązuje. Nazywa się Winnie. Czy który palec mam czysty? Ten. Winnie. O, to jest to. To jest jakiś błyszczący taki. Zobaczmy, coś takiego. Nakładam tutaj na centralną część powieki. Bardzo ładna błyskotka. Chyba nawet ładniejsza od tej, tej pierwszej. O. Takie żółteczko trochę. Nie, to nie ten pędzelek, ten. <laughs> Nie nabierałam już brązu, tylko po prostu sobie rozcieram tym, co mam na pędzelku. Mhm. Na wewnętrzny kącik, a jakże, nałożę ten żółty kolor, czy ja go tutaj mam, to jest chyba ten, tak. Nałożę go tak, o, tutaj na wewnętrzną część powieki, no i na wewnętrzny kącik też. Taki ładny cytrusek to jest. Hmm. W ogóle bardzo ładne te kolorki są i bardzo przyjemne. Tak sobie myślę, że generalnie tak, ta paleta ja tak na pierwszy rzut oka jest w sumie łatwa w obsłudze, no bo tu macie dużo brąziaków, tak naprawdę o, tu, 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 tu. Natomiast są też żółcie, no i tutaj dla kogoś może być pod górkę. Wiecie, jak nie lubicie się w żółtych kolorach, albo w ogóle nie lubicie żółci, no to paleta taka trochę niezbyt cała do wykorzystania, do, do wykorzystania, wiadomo. Natomiast jak y, możecie sobie żółci dokładać jako gdzieś tam jakiś akcent, albo właśnie taką błyskotkę, o jak ja tutaj teraz, no to generalnie paleta bardzo praktyczna, powiedziałabym, praktyczna i łatwa w obsłudze. Na dolną powiekę nałożymy co? O, ten cień. Ten cień z miodkiem to jest Cheerful. Cheerful, po prostu brąziak. Taki rudawy ten brąziak jest. No i wcale nie jest taki łagodny. Myślałam, że będzie delikatniejszy. Wow. Muszę sobie teraz troszkę rozetrzeć tu. I wracam do pędzelka od tego jasno-żółtego i tak sobie go tutaj, wiecie, przeciągam, żeby troszkę ten brąz rozjaśnić. Nie chciałam, żeby to było tak ciemno. Nie lubię w ogóle, jak jest, wiecie, taka dolna powieka ciężko umalowana. Źle się w takim makijażu czuję, więc sobie tutaj troszeczkę rozjaśnię. O. Pod łuk brwiowy może, no, może właśnie ten, który, o, ten to jest to. Ten złoto-biało-cytrynowy to jest Happy Morning.
Tak delikatnie go nałożyłam. Mhm. Ok. No i cienie na powiekach, paleta swatche. Hmm. Lekkie, łatwe i przyjemne. Myślę, że kwestia kolorów bardziej. Czy Wam takie brązo-żółcie odpowiadają, czy nie. Jeśli chodzi o techniczne strony, to jak w Essence, takie przyjemne, miękkie cienie nieproblematyczne. Jeżeli zaczynacie się malować, to to jest jedna z tych palet, która, wiecie, raczej Wam sprawę ułatwi niż zrobi pod górkę. Ok, kończę makijaż i jeszcze wracam z podsumowaniem. Cały makijaż gotowy, no i po kolei jeszcze raz, tak wiecie, na podsumowanie. Paletę Wam przed chwileczką omówiłam. Spokojnie, dla każdego, lekka, łatwa. Kwestia tego, czy, no nie mówię o brązach, bo raczej brązy to dla każdego, ale kwestia tego raczej, czy lubicie w makijażu żółcie, czy dobrze się w nich czujecie i generalnie, czy tak, wiecie, dla Was one są w porządku, tak do noszenia na co dzień. Jeśli chodzi o techniczne względy, bardzo przyjemne cienie, raczej nieproblematyczne, ale to Wam powiedziałam. Co do bazy, myślę, że jak na bazę drogeryjną jest ok, bardzo ładnie się po niej podkład rozprowadził, no i potem dalsza część makijażu też w porządku. Naj... Inaczej, chciałam powiedzieć, że największym minusem, w zasadzie chyba może minusem takim, który najbardziej mi się rzucił w oczy, jest ten zapach, który no jest w porządku, ale tak nie do końca do mnie przemawia. Jest też taka trochę wodnista ta baza, ale to dla kogoś może być plus, dla kogoś minus. Ja to raczej odbieram po prostu jako różnicę, o, jak w porównaniu z tym, tak? To jest takie gęstsze przy nakładaniu, podkreślam, natomiast to się jakoś tak na twarzy szybciej rozpuszcza i tak niemalże rozlewa, no ale to czy plus, czy minus, to już sami ocencie. Generalnie baza przyjemna i przecudowna pomadka, która oficjalnie, przypominam, jest balsamem. Lip Balm zero dziesięć. Oficjalnie balsam, ale no, wygląda jak pomadka. Jeśli chodzi o konsystencję, to też w sumie jak taka, taka typowa, gęsta, kremowa pomadka. Bardzo fajna, bardzo przyjemna. Ja takie szminki lubię. Ok, i wszystko w tej części. Mam nadzieję, że Wam się paletka miodowa, taka typowo miodowa spodobała. Dajcie znać w komentarzach. Ja już dzisiaj Was zapraszam na kolejną część, czyli część z tą fioletową paletą, no i z resztą kosmetyków. Ok, żegnam się z Wami. Mówię Wam papa. Wierzę, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem na razie i do zobaczenia.